Co to było? Zakończenie chaptera pierwszego w Poppy Playtime mogło wyglądać zupełnie inaczej. Tak samo mogło inaczej wyglądać nasze pierwsze spotkanie z krwiożerczym Huggy Wuggy. A jak to mogło wyglądać, pokażę wam za chwilkę i prawdopodobnie znajdziemy też rzeczy, które zostały z gry wycięte albo są takim leakiem do chaptera drugiego. Podejdźmy, drodzy, jestem DIZOWskyy i dzisiaj poczujemy się znowu jak za czasów Hello Neighbor, bo będziemy dorabiać teorię dosłownie do wszystkiego oraz różnym przedmiotom będziemy próbować nadać jakieś funkcje, o których jeszcze nie wiemy, których nie mają albo które mogą mieć. Jeżeli chcecie więcej filmów takich jak ten, to koniecznie dajcie mi znać serdeczną łapą w górę, dobijajcie do piętnastu tysięcy i mam nadzieję, że uda się znaleźć coś jeszcze, ponieważ mam tutaj ukryte poziomy, których jest całkiem sporo i do tej pory udało nam się odszyfrować tylko kilka. I wczoraj z Debem naprawdę sporo czasu na tym spędziliśmy, bo niektórzy już mieli dostęp do tych poziomów, ale nie chcieli się za bardzo podzielić tym, więc musieliśmy sami o to zadbać, ale my tacy nie jesteśmy. Na naszym Discordzie macie poradnik dla tych, którzy mają Poppy Playtime, jak samemu sobie te rzeczy posprawdzać. Link do Discorda w opisie filmu. Ten kanał, dokładnie na tym kanale będziecie mieli instrukcje co i jak, oczywiście bez żadnych linków, ponieważ nie chcę, żeby ktoś sobie ściągnął wirusa przez przypadek. Koniecznie zasubskrybujcie kanał, jeżeli chcecie zobaczyć u mnie chapter drugi. Teraz lecimy, oczywiście nie naciskamy play, tylko przenosimy się prosto na konkretną mapę. Na początek to, co według mnie może być albo związane z chapterem drugim. Na początku słychać było e, taki stoper, tak? I e, ogólnie to pod nami jest coś, tylko żeby tam się dostać, to prawdopodobnie musimy przejść tędy. Tylko jestem ciekaw, czy mamy na to jakiś limit czasowy, bo na początku było słychać takie nakręcenie zegarka, a teraz było chyba słychać, jak ktoś się przebija przez drzwi, bo wcześniej zauważyłem, że tam coś na dole jest. Po pierwsze, co zrobiłem, to włączyłem sobie no clipa, czyli przechodziłem przez ścianę, a tutaj widzę, że jest to o wiele prostsze. I mimo tego, że jest to tylko e, sprawdzanie sekretów i weryfikowanie, co w grze jeszcze jest ukryte, to troszkę taki, wiecie, strach był, że wyskoczy na nas Huggy Wuggy, ale na szczęście nie wyskoczył. Czy on tam chodzi? O, chyba chodzi, ale to wiecie co, sprawdzę, czy on tam faktycznie jest. Debug kamera. I sprawdzimy sobie, czy ktoś tutaj chodzi, czy nie. E, nie włączyło mi się. Okej. E, nie, nikogo tutaj nie ma, więc to tylko były dźwięki, które zostały dodane do gry. Słychać, jakby się wybił przez okno. To wygląda, jakby mogło być oknem kiedyś, ale może lepiej na razie to zostawmy. Wróćmy natomiast na tą klatkę schodową i zweryfikujmy, jak to wygląda, bo z tego, co widziałem za mapą, to jest tam jakiś pokój przypominający ten z endingu i prawdopodobnie to może być to. Tylko wiecie, co mi to przypomina? Muszę wam później pokazać na głównej mapie z Poppy Playtime. Jest też taka klatka schodowa, do której nie mieliśmy dostępu. Więc albo to jest związane z chapterem drugim, albo tak mógł wyglądać pierwszy ending.
Bo to jest ta sama muzyka z tego, co słyszę, co była w endingu chaptera pierwszego. Tylko wygląda to odrobinkę inaczej, tak? To są jakieś przeszkody, albo coś porozwalanego. Mogły być to przeszkody, przez które musielibyśmy przeskoczyć, żeby tutaj dotrzeć, ale co jest ważne w tym endingu, jeżeli faktycznie miał być taki tutaj zarys tego, no to Huggy przeżyłby. Znaczy, nie wiem, czy tak naprawdę umarł, czy tylko się trochę poobijał na tamtych rurach, ale z pewnością zrobiliśmy mu krzywdę. I mieliśmy spokojne dojście do Poppy. Tylko w tym przypadku nic z nią zrobić nie możemy, bo oczywiście nie mamy też naszych rąk, nie wiem jak się te ręce spawnuje, więc tutaj chyba to kompletnie odpada. Przez chwilę myślałem, że to jest, wiecie, taka specjalna zasłona, jak zasłania się ważne osobistości polityczne, które możemy zobaczyć tylko właśnie w postaci takiego cienia, ale to jest raczej nie, niedokończone po prostu. No i jeżeli chodzi o inne poziomy, to jest jeszcze jeden, który jest łatwo dostępny, a reszta jest niestety trudniej dostępna, ponieważ trzeba wykazać się tutaj e, akurat koordynacją i e, dobrym posługiwaniem się myszką, żeby odnaleźć cokolwiek, bo kolejne poziomy są naprawdę tak ciemne, że trzeba takie maluteńkie światełko znaleźć, żeby w ogóle się do nich dostać. Ale na początek przejdźmy do pierwszego kontaktu z Huggym, jaki był prawdopodobny, ale został wycięty. I jesteśmy na miejscu. Tu, z tego co mówi nazwa mapy, powinien pojawić się Huggy. Ponieważ nazwa mapy to jest po prostu Huggy Reveal Temp, więc to było takie tymczasowe pokazanie Huggy'ego. Nawet jeszcze tutaj są pozostałości po niedokończonych ścianach. <laughs> Jest i on. Szczęśliwy, ale tutaj jeszcze bez zębów. Nie podoba mi się, że tam jest tak ciemno. Wiecie co, zanim tam przejdziemy, to ja sobie na szybko tylko odpalę. Zobaczę, jak to wygląda od zewnątrz. Od zewnątrz to jest po prostu zwykły korytarz, więc tutaj się gdzieś Huggy powinien zrespić. Dlatego też zobaczmy, co tutaj będzie. Co to było? O! <laughs> Jest! To w takiej wersji, to powiem wam, jest... Ej, zobaczcie. Widzicie, jak te światła niektóre powodowały, że mieliśmy taki widok, jakby miał tam zęby zamiast ust. Znaczy wiem, że to głupio brzmi. Zabić nas widzę nie może. To takiej funkcji pewnie nie miał. Ale możemy zobaczyć, dokąd nas, nas może dogonić. Może się jakaś cutscenka włączy? No bo on by musiał nas gonić tutaj i my byśmy musieli się cofać, ale nie mamy żadnej drogi ucieczki, więc jeżeli chodzi o ten poziom, to jest to dosłownie chyba tyle, jeszcze się upewnię, tylko że z tą muzyką... Ej, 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 coś tu było, coś tu było, coś tu było, albo i nie. Tutaj też nie ma żadnego korytarza, więc stąd możemy się już e, wydostać do kolejnego poziomu, który jest e, odrobinę cięższy do ogarnięcia, więc muszę się tutaj dobrze przygotować na to. Teraz tak, jak jesteśmy u góry, to idealnie widać mniej więcej Jak to działa, tak? Tu, gdzie teraz jesteśmy, to są niewykorzystane modele, które sobie pewnie zostawili na wypadek, gdyby faktycznie można byłoby ich użyć. Ogólnie, jeżeli twórcy chcieliby, żebyśmy nie mieli do tego dostępu, to już by dawno usunęli to z gry, bo to już jakiś czas w grze jest, już kilka filmów na ten temat niby powstało, ale będzie coś, co jest naprawdę creepy, bo ogólnie pamiętacie to ze składaniem zabawek pewnie, gdzie mogliśmy sobie stworzyć własną zabawkę. I są modele zabawek, które nie do końca zostały wykorzystane, jak na przykład te, takiej zwykłej lalki. I prawdopodobnie to jest miejsce, w którym tworzyli Poppy. Spodziewałem się, że będzie troszkę gorzej, jeżeli chodzi o e, tworzenie Poppy, nie tylko techniczne, ale dawanie jej tej duszy. Myślałem, że to będzie jakieś, wiecie, takie miejsce rodem z piekła, gdzie e, tutaj wrzucamy e, jakichś liczebników do kotła, a tutaj do tego wlewamy ich e, pozostałości. Na szczęście troszkę to inaczej wygląda, chociaż nie wiadomo, jak faktycznie mogłoby to wyglądać, bo to jest tylko miejsce, w którym są nieużyte modele. No chyba że to miało być na początku miejscem, w którym moglibyśmy swoją zabawkę złożyć, ale prawdopodobnie nie. I tutaj na początku myślałem, że to są serca, bo tak odwrócone to było e, i czerwone lekko u mnie. To mogło to wyglądać troszkę jak serce. Widać, że do czegoś to mieli przygotowane, tylko nie wiadomo do czego. I to jest najlepsze w takich grach, że znowu można się poczuć jak w Hello Neighbor, kiedy ja próbuję e, jakikolwiek sens tutaj znaleźć, a twórcy się pewnie śmieją, mówią, a, <laughs> oni myślą, że my mieliśmy coś z tym zrobić, a to tylko placeholdery. Um, I co to jest na głowie? Widzicie to? To są jakieś czułki? Czy mi się wydaje? Nie, to jest hak. Ja myślałem, że im coś z głowy wystaje, jakieś czułki. Ogólnie sprawa się troszkę komplikuje, ponieważ wejść tutaj jako tako nie możemy. I nie możemy chyba też chodzić wszędzie, gdzie nam się podoba, ponieważ jak widzicie, no nie wszystkie pomieszczenia tutaj są przygotowane. To wygląda jak jakiś większy labirynt, ale jednocześnie te kratki do zamykania troszkę tutaj mnie niepokoją. Jakbyśmy mieli możliwość uciekania przed naszym przyjacielem. Ojej, chyba się zgubiłem. <laughs> Jakbyśmy mieli możliwość uciekania przed naszym przyjacielem, ale kurde, to jest tak ciemno, że ciężko cokolwiek znaleźć. Nie wypadnę poza mapę, ale na szczęście nie, chociaż F P S-y mi szaleją. Nie, drzwi pozamykane, więc musimy tam się dostać troszkę inaczej. Okej, jesteśmy na miejscu. Komputer nie działa, nie ma żadnej funkcji, więc niestety nic z nim nie zrobimy. Mam nadzieję, że tam się nagle pojawi jakaś minigierka, <laughs> czy coś w tym stylu. Mm. Czekajcie, czekajcie. Mhm, mhm. Tutaj mamy kolejny komputer, jakby takie główne biuro szefa albo kierownika działu. I zaraz sprawdzimy, co to może być. To po prostu kible, które mają o dziwo ten sam kolor, Chyba da się tutaj siedzieć, tak mi się wydaje. Tak, da się. Na kiblu co prawda nie, ale możemy sobie... Ej, <laughs> dobra, są drzwi do otwarcia, ale ja tam na razie nie wchodzę. Um, zauważcie, że to jest ten sam kolor. To same, raczej cztery kolory, które były dostępne mm, w pociągu, czyli był zielony, różowy, żółty, czerwony. I to jest ten sam kod, bo już ten kod pamiętam, bo już kilka razy tą grę przechodziłem, żeby poszukać jeszcze jakichś ciekawych rzeczy. To to jest dokładnie ten sam kod, więc gdybyśmy mieli nadać funkcję jakąś temu miejscu, to prawdopodobnie to mogłoby być zamiast pociągu, jeżeli chodzi o kod. To chyba, że to jest po prostu ich e, ulubiona kolorystyka, którą wykorzystują e, w swojej e, grze. To jest, to może być totalnie randomowe, tak? Ja tylko tutaj taką losową teorię do tego dorobiłem. Dorobiłem właśnie teorię do kibla. Poważny youtuber. Jeżeli chodzi o mapki, to jest ich jeszcze kilka. Jest też jedna mapa, która troszkę więcej waży, bo na podstawie też wagi konkretnych map sprawdzaliśmy, czy są ciekawe, czy nie. To właśnie ta mapa dużo ważyła, jeszcze jedna mapa trochę waży i ją musimy rozszyfrować. W którym miejscu może coś, coś tam znajdować. Tylko wiecie, models unused, bo tak się nazywa konkretnie ta mapa. Świadczy po prostu o tym, że tutaj były modele, których nie użyto do gry, więc podejrzewam, że to jest tylko tyle, ale jeszcze będziemy szperać. Jednak najpierw przejdziemy sobie do głównej gry. Jesteśmy na miejscu, ja tutaj jestem tylko dosłownie na chwilkę. My musimy zejść tylko na sekundę tutaj i e, to było dokładnie w tym miejscu. Jak widzicie, są tutaj e, jakieś portrety. Nie wiem dokładnie, czy są fotografie, czy nie, bo mam strasznie to w takim niebieskawym kolorze. Tutaj tylko widać część czyjej twarzy, czyjejś twarzy. No ale ewidentnie mamy tutaj cztery portrety i teraz pytanie, czy to są zdjęcia pracowników, czy to są zdjęcia pracowników firmy, która tworzyła tą grę, czy to jest po prostu easter egg. Na pewno z jakiegoś powodu tutaj to zostawili, bo nigdzie w, indziej w grze tego nie widziałem. To tak jakby to miało być tutaj, ale tego nie ma. Ja tego nie widziałem nigdzie. Więc jeżeli ktoś z was widział gdzieś te portrety, to koniecznie dajcie mi znać w komentarzach pod filmem, bo jeżeli chodzi o inne jakieś tam niewykorzystane rzeczy, to niestety nic takiego super ciekawego tutaj nie ma poza mopami, które są gdzieś na zewnątrz, tym mniej więcej jak fabryka wygląda z tej perspektywy. Ale no sami widzicie mniej więcej, że fabryka, no jak fabryka z zewnątrz. Poza tym, że ma paręnaście poziomów podziemnych, to <laughs> nic nadzwyczajnego. Ale mam nadzieję, że wam się spodobało. Widzimy się kolejnym razem. Mam nadzieję, że za niedługo w chapterze drugim, albo gdy uda nam się rozszyfrować resztę map. Do zobaczenia kolejnym razem i cześć!